Tak sobie pomyślałam, że dzisiaj to jest idealny czas, żeby Wam podsunąć, jeśli jeszcze nie widzieliście, bo jest niedziela, wieczór, zaczął się nowy rok, może macie jakieś takie pomysły, co zmienić w nowym roku. To Oskar zrobił zajebistego workbooka, możecie go znaleźć u niego na profilu, jak sobie wejdziecie, tam jest takie bio i on wrzucił link do pobrania. Uważam, że jest bardzo dobrze zrobiony, wrzucił go po prostu dla swoich obserwatorów, więc naprawdę warto skorzystać, zwłaszcza że takie rzeczy nigdy gdzieś tam nie pojawiają się tak po prostu. Ktoś jak to tworzy, to zazwyczaj, no, no wiecie, musicie za coś takiego zapłacić, przynajmniej milion po prostu takich reklam mi się wyświetliło. On stwierdził, że on chce to zrobić swoim obserwatorom i w ogóle, bo takie rzeczy dużo zmieniają w takim w ogóle systemie funkcjonowania i on się gdzieś tego trzyma i to jest zgodne z jego taką filozofią działania. W skali dnia on zawsze ma jakiś taki plan i, i uważam, że też to jest coś, czym ja bardzo mocno kieruję się w tygodniu, mam swoją rozpiskę, mam swój plan dnia, mocno się tego trzymam, więc też uważam, że to są fajne rzeczy, które warto sobie gdzieś tam zrobić, wyznaczyć cele. One pomagają, nawet jeśli zostaje tam jakaś mała rzecz, to zawsze jest to krok do przodu, więc warto skorzystać z tego, to tak Wam mówię. Jeśli macie jeszcze taką przestrzeń dla siebie, to warto poświęcić chwilę i sobie zrobić te ćwiczenia, które on tam dla Was zostawił. No. To taka polecajka na dzisiaj dla Was. Już odzyskuję, słuchajcie, głos. <laughs> Już mi jest lepiej, więc dzisiaj wracam. Już tak czuję, że z poniedziałkiem wrócę pełna, pełna sił. Ale mnie wymęczyło. I to jest takie śmieszne, że nawet e, Oskar się śmieje, mówi, tak, e, to wygląda, jakbyś tak imprezowała przez ten, e, w nowym roku. Ja myślę, tak. Gdzie my byliśmy? Poszliśmy sobie na kolację i tyle. I o dwunastej już byłam w piżamie, czekając, no to mówię to, co trzeba dobić do tej dwunastej. No, jakoś tak gdzieś, gdzieś mi coś złapało. No ale nic. No taki początek roku, więc teraz się spinam i czekam już na poniedziałek z pełnym wigorem. No. Dostałam od Asi całą przesyłkę takich pysznych rzeczy. Słuchajcie, opędzlowałyśmy z Nelcią cały słoik e, kapusty. Dosłownie w dwa dni. Takie pyszne rzeczy przywiozła od siebie. Nie wiem, czy w ogóle oni mają jakąś stronę, czy tylko w Legionowie to można em, dostać. Nazywa się to U Nasz na wsi. Właśnie soki rozlewałyśmy, bo też dostałam niej sok z jabłek, z buraka. To jest tak dobre, że nawet do maczy dodawałam jako takie puree z um, truskawek. O, genialne. Nie wiem, czy oni w ogóle mają nawet Instagram, jak coś to wam oznaczę. Idealny prezent. Lubię takie rzeczy, wy lubicie?
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.